Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj mamy paczuszkę od everActive. Akumulator Lion seria trzy tysiące pięćset, ładowany przez port micro U S B. Nie potrzebujemy do niego specjalnej ładowarki, wystarczy nam ładowarka od smartfona. Zobaczcie, akumulatorek. Do niego mamy tuż tutaj kabelek do ładowania.
Podłączamy do gniazdka. Świeci nam, zobaczcie, czerwona dioda. Sygnalizuje, że akumulator się ładuje. Fajne rozwiązanie.
Mamy też, zobaczcie, fajną, sprytną ładowarkę everActive U C sto C. Ładowareczka, kabelek U S B C do podpięcia do zasilacza od smartfona.
Wykrył, że jest to akumulatorek litowo-jonowy. Możemy się przełączyć teraz na prąd ładowania z pół ampera na jeden amper i rozpoczyna się proces ładowania. Po zakończeniu ładowania wszystkie kontrolki świecą światłem ciągłym.
Następnie mamy, zobaczcie, latarka czołówka. Dwa przyciski, ona tutaj ma wbudowany czujnik ruchu. Strumień świetlny do stu sześćdziesięciu lumenów, różne tryby świecenia. Tutaj mamy regulację. Podnosimy, otwieramy klapkę, wkładamy trzy bateryjki. Aktywacja czujnika ruchu. Zobaczcie, machacie sobie tylko przed latareczką, zapalacie światło, gasicie, czujnik można wyłączyć. Światło białe, czerwone, migające, ciągłe, regulacja, pasek oraz latarka F L dwa tysiące R Buddy everActive. Zobaczcie, dwa tysiące lumenów, bateria litowo-jonowa dwa tysiące dwieście miliamperogodzin, I P X sześć, działa do trzydziestu godzin, U S B C, port ładowania. Zobaczmy, co my tu mamy. Akumulatorek w komplecie, kabelek oraz latarkę metalowa, silny magnes, zobaczcie, klips, fajna mała. Tutaj mamy tryby świecenia, zobaczcie, trzydzieści procent, dziesięć procent, trzy procent światłości, wyłączenie, przytrzymanie, odpalamy sto procent światłości, podwójny klik, mamy stroboskop, czyli raz, przytrzymamy, mamy pełną moc, wciskamy dwa razy. Jeżeli materiał się podobał, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, daj lajka, trzymajcie się, cześć!